Teraz tak naprawdę nagrywam, więc uwaga. 3, 2, zaraz przywita. A więc za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, przywitaj się.
Tu
Gramy dzisiaj sobie z Jasieczkiem. Robimy najdłuższe blok dasiczki, pasiczki, bo pasimy pasi brzucha. Hihi. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z Pet Simulator. To mogę dla was zrobić. Chłop co robi. Cium, kurde, nie trafiłem go. Widzowie, Block Dash trwa już 50 sekund, bo widzę. Nie komentujcie tego. Ech, Jasiek. Widzowie, teraz przyszykujemy stoper koper, bo jak koperek, <clears throat> D jak Ścisław, K jak karma. Artur, przyszykuj kadzidło. A jak Artur. Kurde, a tu jakieś ten... Widzowie, widzimy się na Block Dashu. I widzowie, gramy, ja już szykuję stopę. <clears throat> Jakby co, jestem trochę przeziębiony, więc ten. <clears throat> Więc trochę słabo będzie mnie słuchać, ale wiecie. Rano się jeszcze trochę lepiej czułem. Ale tak to widzowie, to teraz to normalnie skandal. Jak to każda zima. Ale akurat pod koniec zimy, a ja w zimę nie choruję, więc zbliża się już nasza wiosna, a my włączamy stoper nasz, ukochany, bo to jest nasz blok dasi, który właśnie zaczynamy. Jasiek, robimy najdłuższego block dasha. Ui, bum. Widzowie, możecie mi powiedzieć, co Jasiek robi? Ale naprawdę, proszę cię, Jasiek, nie rób tego, bo block dash trwał 20 sekund. <laughs> Widzowie, najkrótszy block dash mojego świata. Teraz gramy. Zanim zagramy, to zostawcie suba i lajka na tym kanale. Bo widzowie, włączyłem kamerkę na chwilę, bo lecimy po 200 subów. Czajcie co? Po 200. I chcę bardzo, żebyście bardzo wbijali dużo. No bo chcę w końcu wbić to. No więc ja wyłączam, bo kamerka mi przeszkadza i mi potem laguje, nieważne. Więc widzę, gramy. Stoperek włączamy i lecimy. Więc widzowie, tak jak mówiłem, teraz musicie zostawić tego lajka i suba, żeby 5 lajków i nagrywam odcinek z tego Peta Simulatora z Jaśkiem, bo on akurat lubi grać, jako jedyny gracz.
I ten. No i co? Zostawiajcie te komentarze, piszcie, że chcecie. To przypnę wam serduszko. A my, widzowie, lecimy i Block Dash trwa już, Jasiek, 30 sekund, 35 dokładnie. O, przeniknij. Ale to robi bardzo duże wrażenie. My, widzowie, próbujemy się starać robić najdłuższe block dashe, tylko Jasiek nieraz mnie bije, no to wiecie. Kurde, zleciałem. Uj, o nie. Bum! Widzowie, już myśleliście, że już się ten, łatwo się nie poddaje, pamiętacie. Widzicie, widzowie, zawsze trzeba pokombinować. I widzowie, Jasiek zawsze robi te głupie triki miki z Ameryki i właśnie umarł. Więc widzowie, widzimy się w następnym Block Dashu. O, chwila! Bo coś wam chcę przekazać. Ci, co nie subskrybują mojego kanału, to ten. To niech teraz zasubskrybują ten kanał i niech zasubskrybują kanał mojego kolegi Jasiek, czyli BMX Pro. Jak tam było?
No, czekaj.
Chyba 6347, tak. Tak, z tego co pamiętam. Więc widzowie, my lecimy do kolejnego, oj, Block Dasha. I widzowie, gramy i co? Jasiek, musimy zrobić tego najdłuższego Block Dasha, chociaż te 3 minuty. Jasiek, dawaj się nie bijemy. Tak jak Abra z Wojanem, z Tojtem raczej.
Ale chłopie, ja wyglądam A, B, L, L, L.
Co?
Ja wyglądam Abrę.
Nie rozumiem cię, ale nieważne, widzę, lecimy do Block Dasha. I stoper włączamy, bo zapomniałem jeszcze ten, ale nieważne. I widzowie, lecimy, właśnie przeniknąłem i spadłem, więc widzimy się w następnym Block Dashu, bo to jest było głupie i Block Dash trwa 8 sekund. Jasiek, ja wiedziałem, że przeniknę, bo przez tą ścianę zawsze się przenika. Więc widzowie, zostawcie suba i lajka, to nie będę przenikać. I nie będę robić głupich trików powalonych, żeby spać, więc zostaw tego subka i lajka. A my lecimy do piątego chyba Block Dasha już. No. Widzowie, wpadajcie na moją nową nutę McDonald's, czyli McDonald's 2. Dzisiaj została wpuszczona. I to było Tu, tu. Jadę sobie niebieskim fortem po mieście, po moim ulubionym mieście, czy coś w tym stylu. Nie wiem, będę musiał to sobie oglądać, oglądać, bo mi się ta piosenka nawet podoba. I widzowie, stoperek włączamy i widzowie, lecimy do Block Dasha. I Jasiek, musimy tą moc zrobić naszą. Musimy odpalić tryharda. Więc widzowie, my odpalamy tryhard. Jasiek ma w miarę zakazanego skina. I ten. Widzowie, będę musiał wam pokazać potem z jakiś lag, bo piszę pod specjalnym skinem, że wytrop tego eksplozywa. I widzowie, to jest jakiś głupi lag. Więc my z Jaśkiem robimy najdłuższego Block Dasha teraz. Już minęło 38 sekund. Taki Block Dash robimy długi. Hop, ej, przenikłem XD. Hop, hu. No, widzowie, też się zawsze nie udaje. O, przeniknąłem. I Jasieczek robimy to. Kurde, nie przeniknąłem. I mamy już, widzowie, zaraz minutę. Jasiek odpada, nie odpada. Bardzo dobrze. Bo byśmy nie chcieli, żeby odpadł. Kurde. No i Block Dash już, widzowie, trwa, powiem wam, minuta i 10 sekund. Więc Jasiek, robimy to. Kurde, no i tu nie przenikliśmy, a tu też nie przenikliśmy. Okej, zrobiłem głupią rzecz. Ło, Jasiek, przeżyliśmy. No, widzowie, jak to Jasiek, no coś się mówi, Block Dash trwał minuta i 30 sekund, no ale coś się mówi, mówi się, współczuję ci. A więc widzowie, lecimy do rundy numer chyba 8, 7, coś w tym stylu. <coughs> O, przepraszam. Lecimy po prostu do kolejnego Block Dasha. Ale chcę wam najpierw
Dołączyłem.
no poczekaj. Zdobądź ekskluzywne skórki i elementy kosmetyczne. Ej, widzowie, kosmetyczne. Muszę to zobaczyć. O panie. Ale widzowie, co? Ekskluzywne i kosmetyczne. Co jest? Widzowie, to jest jakieś porąbane. Więc widzowie, my dołączamy i lecimy do Block Dasha. Widzowie, Jasiek powiedział mi teraz, że gra w miarę zakazanym skinem. A ja chyba mam zakazanego skina, ale bym musiał poszukać. No jest, Jasiek, to co ostatnio było za darmo, ten kurczak metalowy, to jest zakazany skin ostatnio. Bo jest metalowy i szary, więc Jasiek...
Ja mam bardzo zakazane.
Aha, ten był z karnetu, on nie jest zakazany. Takie typu kurczaki szare czy coś są zakazane. On nie jest zakazany dlatego, że normalny jest, taki jak ten, co teraz mam. Ze specjali to jest zakazany nowy skin, który chyba dzisiaj doszedł. No raczej, widzowie, nie zrobiłem tego głupiego trika i nie włączyłem stopera. O nie, widzowie, jeszcze może się uda, jeszcze może się uda. Szybko, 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 szybko. Szybko. Dobra, widzowie, może się jeszcze uda, zaliczy tam jakieś może jeszcze ten. No cóż, się mówi. Zawsze tak jest, można zapomnieć, więc nieważne, Jasiek, dobrze. Block Dash trwa, nie chcę mówić, ale no niestety, ale mnie ładnie wybiło. Block Dash trwa, kurde. Block Dash trwa 30, uwaga, sekund. No i widzowie, musi tak być, ażby minęło o wiele, wiele więcej, ale cóż się mówi, jak się zapomni. No i życzcie mi zdrówka, ale to już od was zależy. Żebym wyzdrowiał, to będą odcinki z takiej jednej z bazy. Ale mnie pocieszą wasze tylko komentarze i jak mi zostawicie subskrypcję. Tylko o tym każdy marzy, Jasiek. Mówiłem coś o temacie bicia się. I widzowie, lecimy do tego. I Wiczu, paciu. Dobra. Widzowie. Nie! No kurde. Widzowie, podwójny mi się przypadkowo zrobił. Przepraszam, ale naprawdę mi się przypadkowo podwójny zrobił. Weźcie mi, uwierzcie. Jasiek, uwierzysz mi, że podwójny mi się przypadkowo zrobił?
No.
Bo mi się... Widzowie, po przypadku, bo ja zawsze trzymam blisko tego i no i musiał mi się kurde zrobić. Dobra, lecimy do Block Dashu numer 10? Nie wiem, ale lecimy do Block Dashu. Tu, tu, tu. I widzowie, lecimy. <coughs> Przepraszam. Tak to jest, jak się jest chorym. No i co, widzowie? Lecimy do Block Dasha. I stoper przeszykowany tym razem nie mogę zapomnieć. Dobra, widzowie, muszę stoper pamiętać. A wy nie zapomnijcie oczywiście o tym czerwonym znaku subuj. To, co teraz tu narysowałem. Więc nie możecie zapomnieć o tym, a my, widzowie, lecimy do naszego pięknego Block Dasha i stoper włączyłem w ostatniej chwili, ale nieważne. O, ja się gra zakazanym skinem. Ui, o kurde, ale to zrobiłem. Bam! Zakazany skin musi zostać usunięty. Bam! Kurde. Farciarz, hehe.
Co ty, chłopie, mi tu robisz? No w sumie też mnie nie uderzył, ale to nieważne. No i widzowie, hopa, hopa, ju! No i nie wiem, co zrąbałem, ale to już nieważne. Straciłem jakby emotkę, którą się nie traci. I widzowie, Block Dash trwał 40 sekund, więc się z tego bardzo cieszymy. I Jasiek próbował mnie uderzyć, ale ja przenikłem, a zanim przenikłem, to tak mnie nie uderzył. Przypadkowo mi się ekran wziął, ale przeżyłam, a Jasiek umarł. No niestety, widzowie, tak to się dzieje. No cóż, Block Dash trwał minutę, równą minutę, czajcie to? No i mówi się trudno, tak jest, ale to nieważne, minutka to nawet dobra, bo teraz jakoś ten czas wolniej leci. Nie wiem dlaczego, nieważne, dawniej to ja miałem Block Dash 6-minutowy, ale nie nagrywałem. Ale no więc tak i <clears throat> no to co? My Jaśkowi chyba podajemy kod, a raczej on dołącza i widzimy się na Block Dashu. Co ty tam, Jasiek, gadasz? Widzowie, Jasiek coś głupiego gada. I widzowie, lecimy do następnego Block Dasha. Też nie mogę zapomnieć o stoperku. No i co? Soczek piję. Aj, zimny, a był ciepły, gorący dosłownie.
Jaki sok pijesz, bo ja piłem wieżę jakiś dziwny.
No ja w sumie taki sam jak ty. Taki jak, no po prostu o smaku takim jak ty masz. Taki malinowy.
Ej, Michał, czy ty jest taka
Uj, oczywiście widzowie, to zrobiłem dla głupoty, bo zawsze to robię, Jasiek mnie już zna, więc to nieważne. I bum! No nie przenikłem tak jak chciałem, ale za to zrobiłem Mika. Mika Pika, którego zaraz zrobię pika. Kurde. Dziu, dziu. Jasiek, widziałeś to? Jak wpadłem do ściany, to było, widzę, na nagraniu. To było na nagraniu. Trudne, dziwne rzeczy. Bum. Tak się, widzę, wymija. A Block Dash już trwa 55 sekund. Zaraz minutka. No i widzowie, pięknie nam idzie jak na razie z Jasieczkiem. Dobra, i przegrywamy. Oczywiście żartuję, bo robię dla żartów, nieważne. Block Dash trwa minuta i 5 sekund. Już, no nieźle. No proszę, widzowie, nie. Dobrze, przeżył. Jest, jest. I Block Dash trwa już minuta 20 sekund. Więc widzowie, nieźle. Bum!
Lecimy, widzę, po 2 minuty. Bo Jaśka uczę dalej jeszcze takiego blockdasha. Zawsze ćwiczymy przed odcinkami i tego najbardziej nie lubimy, bo Jasiek przegrywa. I widzę, blockdash trwał minuta 43 sekundy ponad, więc nieźle. A my lecimy do następnego odcinka, znaczy nie odcinka, przepraszam, do następnego blockdasha, ale pierw zostawcie to, co teraz napiszę. Czyli like back. Tylko powinien być niebieski, ale to nieważne. No i też ten znak piękny oczywiście nasz. Subuj. No i to tyle tylko z tego, co chciałem wam przekazać, żebyście subowali mój kanał, a my widzowie lecimy tworzyć grupkę i Jasieczek dołącza. Eraro. Nie pytajcie, widzę, co robię, ale się bawię sam na sobie. Co to? Ej, widzę, jakaś grupa do mnie pisze. Gra ktoś. No, możemy grać, widzowie, z typkami. Jakiś Dominik, ale to ten. Napiszę mu. Aha, tropnął tego. O kurde, stoper! Stoper! Dobra. I bum! Dobra, włączyłem w ostatniej chwili. Już się bałem. Ale udało się. I Jasiek ma tego zakazanego skina, którego ja nie mam, a był chyba w jakimś karnecie, ale ja jeszcze nie kupowałem karnetów. Widzę, ja nawet jeszcze nie nagrywałem na to YouTube. Więc widzę, było grubo. I widzowie, hopa, hopa. Co ty robisz, BMX Pro ty? Hopa. I bądź. I bądź. Widzowie, a ja stałem na tym przez trochę, co nie? No to już nie, ale Block Dash trwa 40 sekund już chciałem powiedzieć. Szkoda, że nie 30 minut, albo 40 minut. To już by było coś. No wiedziałem, że on to zrobił, ale tak przeżyłem. No! Ej, ja z Jaśkiem naprawdę nie da się grać. Widzowie. I niedługo jak chcecie, piszcie w komentarzach, czy chcecie Pet Simulatora. To musicie ten pisać, ale Block Dash chciałem wam przekazać, że trwał minuta 12 sekund. A my lecimy do następnego Block Dasha. I widzowie, gramy. <coughs>
Michał, dawaj robimy 3,50 minut.
Aha, 3 minuty i 50 sekund. No, zobaczymy, widzę, czy się utrzyma w ogóle. Boże, Natan. Natan do mnie, widzę, ciągle pisze. Boże, spamuje mi. Napiszę mu co?
Nagrywam. No i już. Boże, Natan mnie tak wkurza. I uwaga, bum! Stoperek nasz. Z kim się pyta? Nie mogę teraz odpisywać, widzowie, więc my gramy. Po prostu ja się nim nie przejmuję. Wy się nie przejmujcie tymi głupimi odgłosami. I bom, bom, kurde. Dzium, dzium, bum. Ej, widzę, ja już myślałem, że Jasiek wypadł poza świat XD. Bum! Bum! To się tak Jasiek robi. I cię odpycham. Dzium, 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 dzium. Dobra, robię tego. Crasha. I bum, ale fajny crash, to nie? I bum! Ale mnie odbiło. No Natan, proszę cię, nie pisz mi, nie spamuj. My tu teraz nagrywamy. Pyta się z kim. No z kim? Może z twoją starą jeszcze. <laughs> Co ja gadam, nieważne. Bum, dzium, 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 dzium. Bum, bum, b, b, b. Jasiek, Block Dash trwa minuta i 10 sekund, więc robimy to, widzowie. Robimy najdłuższego naszego. Bo robimy najdłuższego. Au, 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 au. No nie, bym to przeżył. Widzowie, ale Block Dash trwał minuta 26 sekund. Bardzo dobrze, no cóż, widzowie, zawsze się tak musi zdarzyć. Nieważne, pomijmy to, więc lecimy do Block Dasha. Ej, widzowie, muszę to dla was nagrać, ja robię zdjęcie. Patrzcie, jaki mam kod grupy. Na dole po lewej stronie, w dolnym rogu. Jak nie wiecie, to 999 669. Ja robię zdjęcie, widzowie. Bo to jest coś wspaniałego. Potem będę z tego shorty robił. <coughs> Jasiek mi... Dobra, gramy. A na to mi coś... No co nie mogę. Natan coś tam głupie jakieś te. Nieważne, my lecimy do stopera. My się już nie przejmujemy, zaraz go w końcu ten zbanuję na chwilkę. I ten. Bo mnie już kurczę. I widzowie, my sobie gramy, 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 gramy. I uwaga, Block Dash. Włączamy. Block Dash już trwa dziwnym sposobem 5 sekund. A będzie trwał właśnie 10. Więc nieźle. Rubę, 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 ju, bu, bu. Dziu, dziu, dziu. Dziu, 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 dziu. No i Block Dash trwał już 30 sekund.
Dziu, dziu. Jestem debilem, ale nieważne, bo jestem patkę, patkę, bebetkę, robię sobie herbatkę. I hop, no nie. Hop. I widzę, patrzcie, co robię, patrzcie, co robię, patrzcie, co robię, no i nie zrobiłem, bo jestem debilem. I o kurde, jak nas fajnie wybiło. Block Dash trwa już minutka. Minutka. Minutka, herbatka, minutka. I bum. Co ja zrobiłem, to nieważne. Nie pytać. Hop, hop. Zrąbałem. Hop, hop. Nie zrąbałem. Ale za to Jasiek chyba zaraz zrąbię, ale oby nie. No wiedziałem, że zrobię, ale to już nieważne. Block Dash trwał minuta 27 sekund. Więc bardzo nieźle, a my lecimy do dwóch block dashy. I to będzie tyle na tym odcinku, więc lecimy do kolejnego block dasha. I widzę, lecimy do drugiego, do przedostatniego block dasha, bo następnym block dashem to już będzie ostatni block dash w tym odcinku. No i co? Chcieliśmy zrobić block dash i zrobiliśmy. I to musi mieć dużo wyświetleń, dużo subskrypcji z tego, więc zostawiaj suba! Właśnie go może narysuję. Subuj. Narysuję subuj, piękny napis. O, jak ładnie to wygląda! No, no, stoperek włączamy i widzowie gramy. Więc lecimy, block dash trwa już 5 sekund. I op. I tu musi mnie wziąć, kurde. No nie, widzę. O, ale ładnie go obróciło. Uuu. Zakochałem się. <laughs> Widzowie. Ciekawe, czy Nathan by miał kiedyś. Dobra, to było nagrane na odcinku, jak miałem laga, nieważne. Bardzo dziwnego laga. <laughs> Ciekawe, jakby Nathan miał kanał, ciekawe, co by robił, widzowie. Czuję, że coś przeczułem, jakieś dziwne lagi, ale lepiej, żeby nie. Kurde, nie walnąłem go. Hop, hop. I tak to bym nie dolecił. Wow. What? What? I jump! I ba! Kurde, no musiał się poruszyć. Cóż, wiedziałem. Wiedziałem, że zawsze zrąbę, bo zawsze muszę zrąbać. No wiedziałem. Mówi się cóż, ale przy trikach nie zrąbę. Nigdy. I bum. Podobno da się przeniknąć. Podwójne T? What? Hop, hop, hop. O nie!
Ja nie mogę, wygrałem. Block Dash trwał minuta i 30 sekund. Więc bardzo nieźle. A my lecimy do ostatniego Block Dasha. Niestety już w tym odcinku. Razem Block Dasha zrobiliśmy 25 minut, więc bardzo nieźle. I fajnie by było, gdybyśmy ten. Więc co, my lecimy do ostatniego Block Dasha w tym odcinku. Tak, w tym. Właściwie to ten, już ten, gramy.
A ile trwa odcinek?
No ile? Widzowie niech ci powiedzą. Nie no, 25 minut i 30 sekund. Ale pierło!
Dobra.
Ale pierło, widzowie! O, <clears throat> ale kubka poleciała. Nie no, żartuję. I BAM! Dziu, dziu. Oj, stoperka nie włączyłem, a już włączyłem, sorry. Parę bloczków było, ale nieważne. Dziu! Kurde. Widzowie, robimy jak najdłuższego Block Dasha. You my friends, oh my god. You my friends, be you my friends, my friends, my friends, my friends. Dziu! Ale to zrobiliśmy. Nie wiem, co Jasiek wyprawia, ale nie komentujmy. Ja też. No w sumie nie komentujmy. Więc Block Dash trwał 33 sekundy, nie komentujmy. Ale dodać plus 2, no to 35. Nie komentujmy, dobrze. Teraz tak. Co tu powiedzieć, widzowie, w tym odcinku? No, to już by było na tyle. Musisz tylko zostawić jedno coś, które bardzo bym chciał. I musisz zostawić czerwone, czerwone coś. Czy zgadniecie, zanim to napiszę?
Wcale to nie jest sub.
Co?
Wcale to nie jest subscribe.
No nie wiem, widzowie muszą zgadnąć. Co to może być? Czy to subscribe? Zgadnijcie. Dobra, challenge dla was. Subscribe czy like? Teraz. Oj. Co tu będzie napisane?
Widzowie.
Like czy subscribe? Uwaga. Co wy niebieskie to like, a czerwone to subscribe. I co wybraliśmy? Uwaga. Myślicie, że like? Nie, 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 bo to jest like. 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 A wiecie, że drugą rzeczą jest subuj. Subuj. Mój kanał. I Jaśka BMX Pro 6437, więc nara, widzowie.
Życzę wam miłego.
Widzowie, już no mam piosenkę.
Tak, już widzowie, widzę go, jak śpiewa, ale to nieważne. Do zobaczenia w następnych odcinkach z tego kanału.
Pa, pa.
A my... O kurde. <coughs> My, widzowie, lecimy do przesyłania. To co? Nara!